Siemanko, witam Was w pierwszym filmie na tym kanale. Jakiś czas temu wspominałem na Instagramie o Mystery Boxach i stało się. Mamy tutaj przed sobą oto Mystery Boxa. Jest to Mystery Box od Spider's Forge i koszt tego Mystery Boxa to 500 zł. Sobie go otworzymy i zobaczymy, co Patryk dla nas przygotował. Ja sobie go tutaj trochę na bok przesunę. Będę wyciągnął. O, mamy listę. Widzę jakieś większe pudełka. I na pierwsze mamy Pterinochilus hordatus, samiczkę. I powiem Wam, że mamy niespodziankę w niespodziance, bo ona nam tu wyliniała. To jest elegancko. O tak. Kolejne większe pudełko. Poecilotheria striata. Też samiczka. O i też bardzo fajnie. Bardzo mi się podobają Poecilotherie. Dalej mamy jeszcze jedno pudełeczko. Ceratogerus marshalli. Również samiczka. Patrzę, to wszystkie te samiczki mają jakieś 2, 2,5 DC. Striata może 3. Ale marshalli też fajne. Fajne. Mamy też jeszcze jedną samiczkę. Ceratogerus sanderi. Ale ona już jest taka fajna, naprawdę duża. Sobie posiłkuję się trochę listą, może to będzie napisane. No powiem Wam, że to jest samiczka adult. Także no nie spodziewałem się czegoś takiego. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. No, dostać samiczkę adult zawsze jest spoko. Tutaj widzę, że mamy jeszcze mniejsze pojemniczki. Zacznijmy tutaj od tego. Haplocosmia Himalayana L2. Też fajny pająk. Dalej mamy TT. TT to będzie Trigmopeus truculentus. O, też ciekawe. Dosyć, dosyć ładne, dosyć ładnie ubarwiony. Zobaczmy kolejne pudełko. Mamy OA. OA to będzie Ornithoctonus aurotibialis. Też fajnie ubarwiony ptasznik, też podoba mi się, podoba. Kolejny będzie HG. HG, czyli Heterothele gabonensis. O, fajnie, fajnie. Taka trochę ładniejsza wersja Viloseli. Elegancko. Dalej mamy CH. Nie, przepraszam, CM. CM. Cardiopelma SP Mascatum. O, to już jest bardzo ciekawy pajączek, fajnie. Niezbyt duży, ale bardzo też fajnie, ładnie ubarwiony. I zostały nam jeszcze dwa. W boksie mamy CHEB. Uuu, czy to będzie? Tak, dokładnie. Chilobrachys SP Electric Blue. No, powiem Wam, tutaj mi się już bardzo podoba. No, kto by nie chciał mieć Electric Blue? Ja chciałem i bardzo się cieszę, że go dostałem w tej paczuszce. I zostało nam ostatnie pudełeczko. CHH i jest to Chilobrachys huahini. Też bardzo fajny pająk. Też mi się podoba, bardzo lubię Chilobrachys. Ogólnie, no tak jak mówiłem, Poecilotheria striata jest 2,5 do 3 DC, tak nam tutaj Patryk napisał. Hordatus i Marshalli po 2 DC. Hordatus mógł trochę urosnąć, bo oczywiście tam pięknie wyliniał. Sander jest dorosła, a jeżeli chodzi o maluchy, to właściwie wszystkie maluchy oprócz Himalayana i Cardiopelmy są L1, a właśnie Haplocosmia Himalayana i Cardiopelma SP Mascatum są L2. Wezmę tutaj, schowam. A więc tak się rysuje sytuacja. Mamy 11 pająków, 4 samiczki, 3 młode, jedną dorosłą, 7 maluszków. No ja jestem bardzo zadowolony. Box był dla zaawansowanych i myślę, że po pająkach widać, że wszystko się zgadza. Co mógłbym jeszcze powiedzieć? Tak jak mówiłem, jestem zadowolony i myślę, że jak ktoś by chciał sobie coś takiego zakupić na święta, to polecam Mystery Boxy od Spider's Forge, bo naprawdę zrobił to ciekawie, mi się podoba. Mam tutaj szybkie i silnie jadowite i agresywne pająki, tak jak chciałem, tak jak prosiłem. Dla mnie bomba.
Poniżej zostawię Wam kontakt właśnie do Spider's Forge i jeszcze moje social media. Także zapraszam również do odwiedzenia profilu na Instagramie. To by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem.